Piotruś, wiesz co? Doszłam do wniosku, że musimy sprzedać to siedlisko.
Dlaczego? Zaraz się okaże. Co z tym tipkiem?
A tu byśmy zrobili na przykład boisko do siatkówki.
Jajku, po co ja tu wjechałem?
Nie wiem.
Ja nie wiem, czy my się wczoraj pożegnaliśmy, czy nie. Także nie żegnamy się, a się witamy. Lepiej się witać niż się żegnać. Śniadanie wjechało.
Dzisiaj tak na szybko. Jajecznica. Zielona herbatka.
Ja już kawę wypiłem. Także zaczynamy dzień. Dzisiaj dzień wyjazdu. Niedziela. No i chyba dłuższa przerwa od siedliska. Bo czeka nas wyjazd. Urlop w końcu. W końcu wakacje będziemy mieć.
<laughs> Tak, dla was może się wydawać, że wiecznie jesteśmy na wakacjach, bo jak będąc na siedlisku to tak jest. Ale nie ten taki wyczekany, wymarzony urlop.
To nie weekend, tylko ten dłuższy.
Tak.
Wielkie porządki.
Wielki jak zawsze.
<laughs> Jak zawsze przed wyjazdem, no. Monia sprząta łazienkę, pokoje. A ja żeby...
Dla letników.
<laughs> Do letników, tak. To ktoś tu przyjeżdża, jak nas nie będzie?
A wiadomo, to cały czas się coś zbiera, nie? Chyba ktoś tu zagląda, jak nas nie ma.
A ja sobie wymyśliłem, że stworzyłem szufladę, w której zawsze wszystko jest. Tak zawsze mówiłem. No i odkupuję tu skarby. Postanowiłem zrobić tu porządek jakiś.
O, woda.
Aparat znalazłem. Na kliszę. Normalnie. Kurczę, kiedyś to się szanowało zdjęcia, bo na kliszy się mieściło 36 albo 24 zdjęcia. <laughs> Pamiętam, jak się jechało na wakacje czy na obóz, jak jeździłem, to przywoziłem z całych wakacji 36 zdjęć tylko, nie? A teraz jak się jedzie, to się przywozi 3000 zdjęć.
A teraz powiedzcie z ostatnich wakacji, ile macie zdjęć wydrukowanych takich na papierze? Pewnie ani jednego. My co jakiś czas sobie drukujemy takie zdjęcia do albumu, nie? Żeby nie przepadły.
Ja myślę, że po tych wakacjach teraz będziemy musieli też sobie zrobić przegląd zdjęć i wydrukować, bo ostatnio nie drukowaliśmy za dużo.
No.
Co tu dalej mamy? Dobra, są gniazdka, także pole do popisu dla majstra jest. Się wyjmę, może się przyda jeszcze. Jakaś czapa. Pipi. Jak wygląda w takiej czapce? O, ładnie. A Monia?
Weź ogarnij, mnie już widzieli.
Tak, w tej czapce?
Jak skrobałam ściany, tak.
A to w tej czapce byłaś?
Tak.
A załóż teraz.
Nie. Idź mi stąd.
Nie chcę, to nie, to ja będę sobie chodził. Dobra, proszę bardzo. Jak to było tam? Żmije wypełzły na słońce. <laughs>
Twoja żmija wypełzła w cieniu.
No, ja już dzisiaj w basenie się wymoczyłem, także wieczorem się myć nie trzeba.
Weź nie gadaj głupot.
Kąpiel załatwiona. Siedzimy, cieszymy się jednym z ostatnich, nie no, dzisiaj jest ostatni dzień weekendu.
I wracam.
Słoneczny. Posiedzimy pewnie do wieczora i zawijamy wrotki, nie? Słuchajcie widzowie, grzeje tu słońce trochę i Monia tutaj pomysły wymyśla fajne. Także zrodził się kolejny pomysł. <laughs>
Zrodził się pomysł, że tak najbardziej to akacja jest tutaj przy domu i tam. Bo tutaj to się ją wytnie i nie wygląda tak źle.
Tutaj nawet tak nie przeszkadza, jest ten zagajniczek taki tam. Niech se będzie.
Jest do ogarnięcia, ale to mam pomysł taki, że ktoś wcześniej gdzieś pisał, żeby to czymś przykryć, że przykrył jakąś folią coś, nie dochodziło słońce i ona jakby samoistnie no, nie miała jak wybijać spod tego. I tak sobie wymyśliłam takie płyty chodnikowe, też zresztą w Szklarskiej jak byliśmy na tym szlaku, to myślałam właśnie tam na podjazd te takie z dziurkami, ale takie no chodnikowe 50 na 50, zwykłe, jakby tu właśnie przy domu je sobie położyć i tutaj nawet też zrobić sobie właśnie jakąś taką fajną ścieżkę.
Zwykłe płyty chodnikowe.
Patrz, to one sobie w rządku tutaj rosną, nie?
Mhm. By trzeba było, jak widziałem jakieś płyty kładli, no to co, podkopać, tak? Żeby na równo z terenem było.
Podkopać, no to jak kostka, nie? Tylko kostka malutka, w miarę równo wyrównać, te płyty poukładać i myślę, że spod takiej płyty nie będzie już miała jak ta akacja wybijać, tak?
Ale żeby teraz taką płytę podnieść, przenieść, to kurde, to jakiś sprzęt musi być. Ja to słaby jestem.
50 na 50, ile taka płytka może?
No nie wiem, ile taka płyta waży.
Jedna to nie problem, tylko wiesz, załadunek, rozładunek, palety czy coś, nie?
No, jakby już tutaj na miejscu to było, no to sobie można brać i sobie powoli układać.
Brać z kubki i robić, nie? No ale jakiś pomysł się kolejny rodzi i trzeba będzie go kiedyś w życie na wiosnę wprowadzić.
Ale by były jaja, jakby akacja <laughs> płytę podniosła nawet.
Nie.
Nie, chyba nie, co?
No nie, no zobacz jakie to są, patrz. Małe gałązki i jak ta gałązka, o, widzisz, bo to idą wszędzie korzenie, nie? I z tego wybija.
No i teraz jak już płytę się tu rzuci, to już nie wyrośnie.
No i jak płytę teraz rzucisz, to trochę wyrównasz, podkopiesz tą pierwszą warstwę.
Musimy zrobić test. Musimy zrobić test. Znaleźć tutaj coś ciężkiego, betonowego i teraz tu położyć w tym miejscu
No bo zobacz, tu wszędzie są takie korzenie, nie?
i przyjedziemy następnym razem i zobaczymy, czy wyrośnie w tym miejscu.
Dobra, to tu położymy, tu było wyrywane, tu zaznaczam.
Tutaj, no i tam, gdzie wyrywałaś, jak przyjechaliśmy ostatnio, nie?
Co, tą niebieską tą, co się wchodzi do basenu, czy to za lekkie plastikowe?
Nie, no poszukam zaraz coś.
Masz tu to ciężkie, walnij tą piaskownicę, przeniesiemy, tylko nie damy rady udźwignąć, nie?
No to... Ta, płyty do chodnika chcemy nosić.
Piotruś, wiesz co?
Doszłam do wniosku, że musimy sprzedać to siedlisko.
Dlaczego?
Bo tu teraz jest tak gorąco, że nie idzie wytrzymać. I nic nie robię, tylko otwieram lodówkę i sprawdzam, co jest do jedzenia. Niedługo to ja przez te drzwi nie będę się mieścić. A co tu teraz? Nowe wysiepywać i wstawiać?
A tam jeszcze są. A to tak jest...
Myślisz, że większe? Będę wchodzić tylko do tego ganku i tam będziesz mi rozbijał jakiś materac dmuchany i tam będę spała.
Jeszcze przez okno możesz wchodzić.
Ale to też będziesz musiał większy basen zrobić, żeby się foka w basenie zmieściła.
No.
To nie wiem, czy to się opłaca.
<laughs> Wczoraj jak weszłaś do basenu, to się woda zaczęła wylewać.
No właśnie. Więc nie wiem, kurczę, widzowie się tak martwili, że ostatnio nam się schudła, a tu teraz.
Co dzisiaj masz znowu?
A taki z pomarańczą, bo były dwa w cenie jednego.
Ciąg dalszy all inclusive.
All inclusive ja mam. Dzisiaj nic nie robię. Jedynie co zrobiłam, to jajkownicę na śniadanie, Piotruś dzieciakom tosty, bo
I wysprzątałaś całą chałupę. Jeszcze mopowanie cię czeka, nie?
no właśnie, pozamiatałam, pomyłam wanny, łazienki, garki, ale jeszcze podłogi muszę.
A.
Ale to już na sam koniec, teraz jest za gorąco, jest godzina 15, nie wiem ile jest stopni, ale <clears throat> no, termometru brak.
Ja zobaczę.
Myślę, że bardzo dużo.
W samochodzie jest termometr, idę zobaczyć. Zobaczymy, czy pokazuje. O, nic nie pokazuje. Zawsze się tu zapalało. Czy jakieś jaja. Zawsze jak drzwi otwierałem, to się świeciło wszystko. Termometr i inne historie. A teraz nic.
Ale to tam gorąco, za gorąco mu?
Nie wiem, albo prąd padł, akumulator. Muszę wziąć kluczyk.
Latem akumulator tak?
No nie wiem czemu. Idę kluczyk wziąć. Zaraz się okaże. Co z tym tipkiem. O, teraz się zaświeciło. A, i tak się nie pokaże temperatura, jak nie wsadzę kluczyka. Nie wiem, czy tam widzicie. 36 stopni jest. 36. 36.
No to w aucie jest chyba więcej, nie? Niż na zewnątrz, bo tam to jest...
Nie, to jest na zewnątrz. Bo to czujnik jest na tym.
36 w słońcu.
Czujnik jest na lusterku zewnętrznym.
No, czyli daje. Po garach ostro. No co zrobisz? No musimy to przetrwać. Niech się zrobi cień i koło 18 będziemy się zbierać za 3 godziny, nie?
Hej, no, mamy godzinę 15:30. No i jeszcze sobie skorzystałem z basenu. Dzieciaki jeszcze chcą wejść, bo już myślałem, żeby wypuścić wodę i zakończyć sezon basenowy. Póki jest ciepło, słońce, to by to wszystko sobie wyschło. Ale chyba zostawimy. Ja wiem, może jeszcze
W sierpniu, wrześniu, początkiem dopiszę pogoda na to, żeby spuścić, wysuszyć. Może jeszcze skorzystać.
No, a może jeszcze będą takie upały, że jeszcze się skorzysta z tego basenu.
No, upał, nie upał, ale no takie do skorzystania, nie? Bez szczękania zębami.
Lepiej tak psychicznie wypuścić tą wodę i zamknąć ten sezon basenowy, jak już będzie tak chłodniej. Bo teraz to żal by było.
No to taka utrata lata, że to już koniec, nie?
No.
A to w sumie tak naprawdę to dopiero co? Który dzisiaj mamy? Mamy 21 sierpnia. Lipca, przepraszam.
Tak może być, jak ten film wyjdzie.
<laughs> No, to pewnie będzie sierpień, jak ten film obejrzycie. A mamy teraz lipiec. No jest cudownie, gorąco.
Właśnie obejrzeliśmy film, który wleciał na nasz kanał. Wtedy było 32 stopnie. Pamiętam, że wtedy wydawało nam się, że jest bardzo gorąco. A dzisiaj, jak widzieliście wcześniej, sprawdzałem, 36 było. Jest. A w basenie ile mamy? A w basenie jest 30. No nieźle. 30 stopni, Monia, w basenie.
Powiem Ci, że ten basen robi tutaj robotę. Wiesz, że się zastanawiam?
Czy wejść do basenu?
Nie, że jak uda nam się zorganizować te płyty chodnikowe, to za rok pod basen też zrobić te płyty chodnikowe, żebyśmy już nie musieli spuszczać wody tak jak teraz było.
No ale teraz już mamy taki podkład idealny.
Nie wiadomo, to pewnie ta wykładzina może zbutwieć, może coś się sparcić, nie wiem. Cały czas jest jakby teraz dotyka ziemi, to już nie leży sobie na wozie i tak dalej.
Nie no, wiadomo, że...
No zobaczymy, jak to będzie.
Zobaczymy, jak będziemy wypuszczać wodę, to zobaczysz ślad, jaki się zrobi, wiesz.
Nie no, ślad to tam spoko, ale powiem Ci, że nie wiem, czy ja bym tego basenu w przyszłym roku na przykład tutaj nie postawiła, niż tak na środku tego podwórka.
No, będzie wygniecione wszystko.
No jakieś tam plany, wizje zaczynamy mieć.
To będziemy myśleć za rok, na przyszły sezon.
Tak, próbujemy w tym roku, zresztą jak zawsze ze wszystkim tu na siedlisku, próbujemy, uczymy się, jakieś pomysły, jedne są lepsze, gorsze, inne bardziej nam odpowiadają, później nie przerabiamy, niektóre przerabiamy. No i tyle, no, tak żeby nam było jakoś w miarę tu sensownie. A tu byśmy zrobili na przykład boisko do siatkówki.
Tak, tam dalej do baseballa, tak, do koszykówki.
A może zostawmy ten basen na zimę, będzie lodowisko?
Albo będziesz sobie morsować, bo przecież ty morsujesz.
Właśnie, jakbyś mi tu zrobił taką beczkę do morsowania.
Do studni wskocz.
Ale to nie, to nie, lepiej w takiej, wiesz, zbiorniku wodnym zamorsować jest fajniej.
To, jak tam ten mop?
Normalnie.
Ja już dalej nie wchodzę, bo tu już pomopowane.
Myślałam, że z wodą wchodzisz.
Nie zapytać, jak ci się sprawuje mop nowy.
Bardzo dobrze.
No.
Jeszcze się nie złamał.
Dobra, uciekałem, to drażliwy temat.
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out.
Piotruś, ostatnie podrygi w basenie. No chyba potowarzyszę mu, co tak sam będziesz siedział, nie?
Ja lewituję normalnie, mam siedzisko.
Aha, na tym małym tym kółku. Tylko musimy coś zrobić, bo ta woda już nie jest taka krystaliczna.
No już nie jest, no.
Nie wiem, czy ten chlor, czy pompkę zmienić na większą, czy wodę wymienić w przyszłym roku.
Ja to pomyślę o pompce. Ja pomyślę o pompce, bo ta pompka coś licho ciągnie.
Cienka jest w zestawie, nie? Dobra.
Nie wiem, zwinąć ten parasol?
Nie, ja wolę w cieniu. To wchodzę. Bo to chyba ostatni mój raz tego pięknego lata 2024 w basenie. Później już może nie być pogody.
Wiesz co, ja o tej klarowności wody to czytałem, że są jakieś tabletki takie do klarowania wody. Tylko że no, ktoś tam mówi w opiniach, czytałem, że trzeba mieć sprzęt do czyszczenia dna, bo wtedy ta tabletka ładnie, no odkurzasz albo nie wiem, jakąś szczotkę ściągającą czy coś.
Czyli odkurzacz. Powiem Ci, że zobacz.
I wtedy pompka lepsza, nie? Albo pompka powinna być lepsza, nie? Bo taka mętna się ta woda zrobiła.
No mętna.
Mimo że te tabletki są, to są multitabletki, to nie jest sam chlor. A i wyciągamy już ten pływak. <laughs> Ostatni dzień, ale wyciągamy.
Tak, dzięki. Dzięki Unitral, już wyciągamy. Dobra, idę odnieść kamerę, żeby tu jej gorąco nie było i wskakuję z tobą.
Dobra. No i kolejny weekend na siedlisku przechodzi do historii. Wyjeżdżamy, wracamy do Łodzi i szykujemy się na wyjazd nad morze. Mam nadzieję, że nad morzem jakoś tam pogoda nam dopisze. Źle nie będzie. Ruszamy. Podbijać świat. Zamykamy. Jedziemy. Szukać słońca nad morzem.
<laughs> Każda pogoda jest dobra.
Albo co? Uciekać przed deszczem? Przed słońcem?
No, albo szukać słońca, albo uciekać przed deszcz.
Każda pogoda jest dobra, tylko strój musi być odpowiedni.
Pewnie, że tak. Strój musi być odpowiedni. I humory.
Dobra, ja to zamknę.
O, weszło.
Weszło?
No to tak jak było, tak jest, zostawiamy. Piotruś stwierdził, że zawsze jeździmy do domu autostradą, więc teraz tak krajoznawczo, proszę bardzo, o. Wywiózł nas w jakieś pola, nawet asfalt zwinęli.
Ale akacje są.
No i właśnie mówi Monia, czujesz? Akacje są. Prawie jakbyśmy z siedliska nie wyjechali. <laughs> No nie wiem.
Chciałem się urozmaicić podróż troszkę.
No i urozmaiciłeś mi. Zobaczcie, ile tam jest krów. Przybliżę was trochę.
Ale już za późno.
O, za późno. Albo może jeszcze będzie jakiś prześwit.
To krowy widz nie widział.
A może nie widział, co ja wiem.
Ja bym chciał, żeby asfalt rozwinęli z powrotem.
<laughs> A no widzisz. Dobra, wracamy do normalności. O, tam jest dużo krówek.
Zobacz, jakie stawy tu są.
Stawy. O, tu jak jest magicznie, panie.
O, już za późno.
Rzeczywiście urozmaiciłeś. Jedziemy, jedziemy, a tu takie płyty eleganckie leżą.
Przecież ja do tego tipka nie spakuję tego.
Nie? Nie potniesz na mniejsze, nie włożysz?
No, wyżynarkę zostawiłem na wsi.
Kurczę, no eleganckie takie byłyby się nadały na zjazd, nie?
Całe podwórko. Akacja by się nie przebiła.
Podwórko w tak... O, przez takie to na pewno nie taki beton. A my tu stąd wyjedziemy, tu panie jakoś? Do ludzi? Piotrek chyba drogę zamylił, bo w Spicimierzu to tam lepiej było parkować i jechać niż tu. Dobrze, że nie popadało, bo nie wiem, by nas tu chyba ciągnikiem wyciągali, ale tu jest puste pole.
Nie, bo ja tu wpisałem, miał być jakiś dwór z lat tych, z XIX wieku, ale chyba źle poprowadziło.
No mamy dwór, panie. Paliwa nam wystarczy?
Wystarczy.
No okej. Dwór. Żeby tu było gdzie zakręcić, panie. Jak dworu nie znajdziemy z XIX wieku, no to tyle z tej podróży. Tu jakieś dzikie jabłka rosną.
O, jabłka są, no.
Czy gruszki? Gruszki?
Kurde, nie, ja tu znowu mówiłem, że już nie będę wjeżdżał w takie burbuny.
Nie wiem. No ty to zawsze wymyślisz historię, dworów ci się zachciewa. Masz swój dwór na siedlisku, to se chodź po dworze. A nie tu po polu będziesz latał.
Podwórko mam.
No nie, no zawijaj, panie.
No gdzie ja mam teraz zawinąć?
A co ja wiem, przecież tu rowu nie ma, to se zjedź gdzie.
No jak nie ma?
Kombajn wjechał, to ty nie wiedziesz?
Dobra, już.
No tu jakiś domek się wyłonił, no.
Miał być dwór z lat XIX.
No to chyba nie.
Domek jakiś letniskowy. Ja tu...
No, a to też fajna miejscówka dla kogoś, kto lubi przyrodę, nie? Też taka dzicz.
Ale ja tu bardziej patrzę, czy jest gdzie zawrócić.
No to może tam wjedziesz na chwilę komuś w podjazd i zawiniesz.
Nie no, widzę, że tam ta droga zakręca w prawo, to może tam będzie.
No dobra.
Jejku, po co ja tu wjechałem?
<laughs> Nie wiem. Udało się wrócić do cywilizacji i już teraz mkniemy prościutko do
Już nie szukam żadnych atrakcji po drodze.
domku. Nie udało się tego dworku odnaleźć, więc jedziemy teraz do naszego domowego dworku. Skręć w prawo.
W lewo skręcę.
A ty skręć w lewo. Okej. Jeśli się podobało, to łapka w górę, będzie nam bardzo miło.
Subskrypcja.
Do następnego miłego.
Bye.
Bajo!
Look at me sometimes like all you want to do is run.
Hear me out, hear me out. It's all the things you never show.